Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kiedyś słyszałem taką bardzo ciekawą medytację o tym, że Bóg mógł pozostać między nami w jakimś stanie zupełnie bezpiecznym. Nie jako chleb, który łatwo skruszyć, ale na przykład jako diament, który jest najtwardszym minerałem świata. Moglibyśmy na ten diament patrzeć, moglibyśmy go zamknąć w muzeum za jakąś kuloodporną szybą, wyznawać, że w nim ukryty jest Bóg, sprzedawać bilety do takiego miejsca, z daleka go podziwiać. Tymczasem Bóg tak nie chciał. Chciał zostać w chlebie, żeby każdego było stać i żeby z każdym mieć tak blisko, jak blisko może być wtedy, gdy go spożywamy. By z każdym wejść w taką szaloną, absolutną, niepojętą intymność. Oto chleb żywy, który daje życie, bo nie jest do obserwowania, podziwiania z daleka, jest do spożywania, do karmienia się nim i do stawania się takim jak On. Do zobaczenia jutro.